Anton tiruriruриru, Anton tirurirura, Anton tiruriruriru, Anton tirurirura. Jesús al pesebre vamos a adorar, Jesús al pesebre vamos a adorar.
Szczęść Boże, kochane dzieci. Pozwólcie, że się przedstawię. Mam na imię Pedro. Jestem księdzem archidiecezji warszawskiej. Jestem w Polsce od bardzo dawna, od dwudziestu sześciu lat. Tutaj byłem formowany w seminarium, studiowałem. Tak, i pracuję obecnie w seminarium misyjnym w Warszawie. Pochodzę z pięknej Kolumbii, kraj położony w strefie równikowej w Ameryce Południowej. Kraj pełen gór, tam właśnie do Kolumbii wchodzą Andy. Jak wiecie, są to bardzo piękne góry. Jest to strefa równikowa, także jest to kraj, gdzie nie ma pór roku jak w Polsce, tylko każde miasto, każda miejscowość ma swój klimat i zwłaszcza jest to w większości kraju jest to klimat taki bardzo ciepły, bardzo przyjemny. Cieszę się, że mogę Wam opowiadać o Kolumbii. Jest to kraj ludzi i przede wszystkim dzieci bardzo radosnych, bardzo pozytywnych, nastawionych do życia. Kraj, gdzie ludzie bardzo lubią muzykę. Oczywiście jest to kraj też, gdzie, gdzie są też i trudności, gdzie dzieci też w niektórych częściach kraju, zwłaszcza w tych, w tych regionach czy w tych miejscowościach daleko od większych miast, gdzie doświadczają trudności, nie ma tak pięknych szkół jak w Polsce. Są takie miejsca, gdzie też jakoś rodziny są rozbite, dzieci też nieraz cierpią z powodu tego, że jest, że jest przemoc, też, że są niestety mafie narkotykowe. Jest to taki problem bardzo złożony. Ale jak chciałem podkreślić, że, że jest to kraj ludzi i dzieciaków właśnie, właśnie bardzo radosnych, którzy też y, całym sercem y, przyjmują dobrą nowinę Ewangelii, dobrą nowinę, którą Kościół niesie, głosząc miłość Boga do każdego człowieka. Y, Ta miłość Boga, która daje człowiekowi też inny sposób spojrzenia na świat, otwiera przed nami jakby nową perspektywę, pomaga nam żyć w innym wymiarze, pełni nadziei, wiedząc, że Bóg nas kocha, że prowadzi nasze życie.
Bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie, za, za kolędowanie, za każdą pomoc właśnie dla dzieci z Kolumbii. Wiem, że to robicie z całego serca. Niech Wam Bóg błogosławi, bo przez to bardzo pomagacie temu dziełu misji ewangelizacji, który, jak wiemy, jest największym, jakby najważniejszym sposobem, żeby kochać drugiego człowieka.